Stanisław Srokowski, Tłuste Koty, czyli Parlament Zwierząt. Śniada piękność nadaje ton. Odcinek 53. Śniada piękność przez chwilę się nad czymś zastanawiała. Przed nią były dwa trudne pytania. Najpierw odpowiem na drugie, już wyjaśniała. Jak wiecie, rude wilki mają liczne kolonie swoich braci i sióstr we wszystkich lasach naszego lądu i nic się przed nami nie ukryje. To też jak tylko załgany gniot skontaktował się z przywódcami Unii Leśnych Krain, nasi agenci natychmiast powiadomili mego prezesa. Znaczy Ostrego Pazura? Upewnił się świrnięty świr. Tak, Ostrego Pazura, odparła śniada piękność. Powiadomili go i już Ostry Pazur wiedział, że załgany gniot poza wiedzą Sejmu prowadzi jakąś tajną grę z Unią Leśnych Krain. Jaką grę? Spytał mały zbój. Możesz coś więcej powiedzieć? Niezupełnie, odrzekła. Dlaczego niezupełnie? Dopytywał mały zbój. Przecież jesteśmy... Wiem, jesteśmy partnerami, koalicjantami, ale... Ale co? Żądał mały zbój odpowiedzi. Wiemy, że załgany gniot prowadzi tajne rozmowy z Unią, ale nie wiemy do końca, czego one konkretnie dotyczą, choć... Choć co? Szybko zareagował świrnięty świr. Choć ostatnio, tłumaczyła, już po tych wszystkich wydarzeniach z gaszeniem świec, Ostry Pazur dowiedział się swoimi kanałami, naturalnie od braci wilków, że załgany gniot znowu wybiera się potajemnie do Unii Leśnych Krain i postanowił osobiście sprawdzić, co się tam dzieje. Co? Czy chcesz nam powiedzieć, że załgany gniot znowu potajemnie się tam wybiera? Dokładnie, odparła śniada piękność. Kiedy? Spytał mały zbój. Niewykluczone, że już tam jest, odrzekła.
Śmignął zaraz po tym swoim telewizyjnym wystąpieniu. Tak, zaraz, ale ostry pazur go uprzedził i pierwszy się tam wybrał. Dlatego zniknął nam z oczu. Zdumiał się mały zbój. Tak, dlatego, potwierdziła. Ale cicho, sza, ostrzegła. Niech to zostanie między nami, bo moim zdaniem... Urwała. Co twoim zdaniem? Szybko zareagował świrnięty świr. Moim zdaniem zanosi się na wielki przekręt, rzuciła. Mały zbój i świrnięty świr znowu spojrzeli po sobie. Co masz na myśli? Spytał mały zbój. Chcą nam skoczyć do gardła, szepnęła i niepewnie rozglądnęła się. Co? Nie zrozumiał świrnięty świr. Mów wyraźniej, zażądał mały zbój. Chodzi o to, jak mi mówił ostry pazur, że Unia Leśnych Krain chce nam ograniczyć prawa. Jakie prawa? Razem zakrzyknęli świrnięty świr i mały zbój. Tego jeszcze nie wiem, odparła. Jak nie wiesz, to po co zajmujesz nam czas? Zdenerwował się świrnięty świr. Spokojnie, kolego. Łagodził napięcie mały zbój i zwrócił się do śniadej piękności. Jeśli dobrze zrozumiałem, ostry pazur chciał uprzedzić załganego gniota, by coś wywąchać w Unii w sprawie jej tajnych planów. I dlatego tam się udał. Dobrze rozumiesz, odparła. Ale o co chodzi? Wciąż nie chwytał świrnięty świr, zwracając się do małego zbója. Chodzi mi o to, już tłumaczył mały zbój. Jak rozumiem, że szykują się jakieś poważne zmiany w Unii Leśnych Krain i ostry pazur, a za nim nasza zacna koleżanka mają podstawy do tego, by twierdzić, że szykują się jakieś zasadnicze zmiany w Unii Leśnych Krain, które także dotyczą nas, a my o nich oficjalnie nic nie wiemy. Domyślamy się tylko, czy dobrze kombinuję?
Spojrzał na śniadą piękność. Nieźle, prezesie, z nutą złośliwości odrzekła. To znaczy, że załgany gniot szykuje nam poza naszymi plecami jakąś niespodziankę, uznał mały zbój. Złą niespodziankę, dodała śniada piękność. A skąd wiesz, że złą? Spytał świrnięty świr. A znasz dobre niespodzianki z Unii? Uśmiechnęła się z gorzkim wyrazem na pysku. Coś w tym musi być na rzeczy, skonstatował mały zbój. A kiedy spodziewasz się powrotu szefa? Spojrzał na śniadą piękność. Niedługo, odparła. Będzie się działo. Jeszcze rzuciła i już chciała się pożegnać, kiedy mały zbój zatrzymał ją. Nie uciekaj jeszcze. Powiedz, co myślisz o znikających pomnikach Ostrego Pazura i tej całej nowej sytuacji? Spytał. Myślę, że mój szef by skomentował to jednym zdaniem. Otrzymali polecenie z Unii albo od potężnego nosorożca, by się z nami rozprawić i rozprawiają się. I co wy na to? Dociskał mały zbój. Mam na myśli twoją formację. Obudzimy mury. Zareagujecie jakoś? My? Skoczyła na małego zbója. Tylko my? Wbiła w niego gniewny wzrok. Poczuł się zakłopotany. Spojrzał niepewnie na świrniętego świra, który spuścił wzrok. Mały zbój nie wiedział, jak zareagować na rozgniewaną, nagle rudą wilczycę. Szybko zrozumiał, że nie powinien był stawiać takiego pytania, a ona już szyderczo odezwała się, patrząc na małego zbója. To nie jesteśmy już koalicją wspólnych spraw?
Och, przepraszam, pokajał się. Przepraszam. Właśnie, przesadziłeś, bo to nasza wspólna sprawa, to uderzenie w całą naszą koalicję. Czyżby nie tak, prawda? Tym razem spojrzała na świrniętego świra. Podniósł wzrok i pokiwał głową. Macie rację. Musimy na to jakoś zareagować, powiedział mały zbój. Nie jakoś, tylko twardo, ostro i kategorycznie, rzuciła. Nie mamy się już gdzie cofać. Czyli co? Spytał mały zbój. Czekamy na ostrego pazura i atakujemy? Tak, atakujemy! Zgodziła się śniada piękność. Atakujemy! Poparł ją świrnięty świr.